Halo, halo, hej, cześć, witajcie, słuchajcie, kończymy maraton, mega, mega mi wstyd za ten montaż, za ten film w ogóle, mega, mega, wybaczcie, jest godzina y, trzydzieści minut po północy, szybko to nagrywam, bo właśnie wszedł nowy, nowa aktualizacja, o której to patrzyłem cały ten maraton. Y, tutaj jest wiele pierdół, o których to oczywiście wam linkuję w opisie, ale najważniejsze jest, słuchajcie, to. Uwaga, nowa operacja Broken Fang, y, tak ona się nazywa, tak to już mniej więcej rzuciłem okiem. Ona jest w takim motywie takich starych, jakichś rzeczy z przeszłości, coś takiego dokładnie też nie czytałem. Z nowości jest na pewno nowy StatTrak, tak, czyli wiele nowych statystyk, wiele nowych ciekawości, y, ciekawostek, przepraszam bardzo, y, które tutaj zostały dodane. Muszę przetestować, koniecznie mnie to interesuje, gdyż tutaj możemy zobaczyć bardzo ciekawe rzeczy, na przykład hitmapsy, tak, po których częściach mapy najwcześniej chodzimy, gdzie najwcześniej zabijamy, z jakiej broni i tak dalej, i tak dalej. Na której mapie też gramy oczywiście, także jest mega, mega ciekawe. E, oczywiście operacje, tak, nowe misje, to co mówiłem, odznaki, no to to było zawsze, to było praktycznie e, obvious, że coś takiego się pojawi. Tutaj mamy też coś ciekawego, tego do końca nie rozumiesz, dostajemy jakieś punkty w postaci jakichś takich gwiazdek, coś takiego. E, to jest chyba za wykonywanie właśnie misji, które to możemy zamienić na jakieś nagrody, tak, czyli to jest z tego, co by wychodziło jakieś skrzynki, czy też może skiny. E, to jest dość ciekawe, to trzeba na pewno obczaić, bo to tutaj wygląda mega, mega ciekawie, gdyż w takim razie Valve dawałby nam skiny, czy też jakieś dodatki do gry, tylko i wyłącznie za to, że gramy. Wow, to tego się nie spodziewałem. Tryb Retakes, o nim już mówiłem, jego tutaj przewidziałem, także z tego się mega cieszę. Mamy nową mapę Ancient, która wygląda trochę jak Aztec, ale okej, dobra, nie będę tutaj przypuszczał, nie będę tutaj celował bardziej. Mamy Apollo, też ciekawa mapa, mamy jeszcze jakąś tutaj widziałem Engage, ją też przewidziałem i jeszcze jest jakaś, ale mniejsza o to. Słuchajcie, ważnym dodatkiem z tego co widziałem jest to jakieś kółko czatu, coś takiego, takie jakby szybkie czatowanie, coś co mieliśmy tam bardzo takie ubogie komendy, teraz tam jakoś lepsze, może być ciekawe. No i oczywiście nowe skiny, tak? Czy to skrzynka, czy też kolekcja. Słuchajcie, dzisiaj to było na tyle, kończymy ten yy, właśnie maraton w mega ciekawym stylu. Wielkie dzięki za oglądanie, wybaczcie jeszcze raz za ten materiał, ale nagrywam go mega, mega na szybko. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki wielkie, trzymajcie się, hej, hej, piona.